Witajcie, widzowie YouTube'a. W tym filmiku opowiem wam o tym tu pałacyków. Historia dotyczy tego pałacu. Było to tak. Był tu kiedyś Adam Mickiewicz. A pałacyk jest położony za górami, za lasami, za siedmioma dolinami, we wsi, o której zapomniał Bóg. Był to Adam Mickiewicz i pisał swoje wiersze. Pisał te swoje wiersze i no i tyle. I pisał dużo wierszy. On tu melanżował ogólnie. Pijał nektar spirytusowy mocny. No i pisał wiersze. A teraz... A i tu mieszkali jacyś ludzie. A teraz duch Adama Mickiewicza i tych ludzi straszy tutaj. Wyje, tutaj jakieś błyski w tych oknach są. Nie wiadomo, tu coś błyszczy. Jakieś po prostu zjawy się pokazują. Słychać wiersze recytowane przez właśnie tego całego Mickiewicza i tych tutaj mieszkańców, którzy tu kiedyś mieszkali. I tak to właśnie było. To jest właśnie ten pałac. Tu już są okna zabetonowane i nie można się tam dostać. Słychać jakieś stuki, puki w nocy po godzinie 12. Stuka, coś puka, nie wiadomo, co to jest. Ludzie się boją tędy chodzić po godzinie 12. Tu jest taka ścieżka i sobie ludzie chodzą, ale boją się wieczorem po prostu, nie? Żeby ich duch jakiś nie ten. Słychać jakieś śmiechy tu o tych pijanych chyba, te dusze takie pijane, upite były tym miodem pitnym czy czymś. I recytują te wiersze Mickiewicza różne tam z freestyla, co on tam pisał tu sobie, nie? No i to jest właśnie historia tego tu oto zabytkowego pałacyku położonego na wsi, o której Bóg zapomniał. O, zobaczcie, fajny pałacyk, można by go odremontować, ale nikt go nie chce odremontować, gdyż tu straszy. I z tego powodu wszelcy, o Jezu, potencjalny nabywca nie chce. Nie chce. Po spędzeniu tu chwili czuję tu taką energię poetycką, straszną. To by było na tyle. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz Sprawdzania moich innych filmików. Kanał zatytułowany Życie jest piękne. A życie pozagrobowe jest ciebie! A życie... Tu jakiś jechał, jakiś gościu. Ciekawy, co my tu kręcimy, a my tu kręcimy właśnie ten oto zabytkowy pałacyk, w którym był Adam Mickiewicz, sam w własnej osobie. Dobrze, na razie trzymajcie się, oglądajcie inne moje filmiki i tyle. Pozdrawiam.